Jezus powiedział do swoich uczniów: Syn Człowieczy musi wiele wycierpieć, będzie odrzucony przez starszyznę, arcykapłanów i uczonych w piśmie. Będzie zabity, a trzeciego dnia zmartwychwstanie. Potem mówił do wszystkich: jeśli kto chce iść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech co dnia weźmie krzyż swój, niech mnie naśladuje. Bo kto chce zachować swoje życie, straci je. Kto straci swe życie z mego powodu, ten je zachowa. Bo cóż za korzyść ma człowiek, jeśli cały świat zyska, a siebie zatraci lub szkodę poniesie? Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Usiądźcie na chwilę. Naprawdę jedno z fajniejszych czytań to pierwsze z Księgi Powtórzonego Prawa. Czytanie o tym, że mamy dwie drogi. Jest droga życia i jest droga śmierci. Droga życia i droga śmierci. Myślę, że tak w praktyce życia o tej drodze śmierci możemy bardzo wiele opowiedzieć, bo bardzo często się na niej znajdujemy. A trochę może nie za bardzo wiemy, co to znaczy iść drogą życia. Dlatego o niej właśnie chciałem opowiedzieć, szczególnie, że ten fragment sporo o tym mówi, co to znaczy droga życia. Ta droga, jak ja bym ją sobie wyobraził, to jest autostrada trzypasmowa. Pierwszy pas tej autostrady życia, na którą nas zaprasza Pismo Święte. Co to znaczy żyć drogą życia? To znaczy po pierwsze miłować Boga. Miłować Boga. Miłować to znaczy konkret działania. Konkret Twojego działania. To znaczy miłować Boga. Konkret Twojego działania. To jest miłowaniu Pana Boga bliżej jest do stylu życia, do Twojego stylu życia niż do ideologii. Bliżej jest do stylu życia niż do pewnego pomysłu na życie. Styl życia, Twoja praktyka życia. Nie ma wiary bez praktyki tej wiary. Jeżeli ktoś mówi, że wierzy, ale nie praktykuje, to bardziej ma przekonanie o wierze niż wiarę. Co jeszcze też nie jest złe, jest jakimś początkiem tej drogi. Wiara zakłada praktykę, ale to jest tylko jedna rzecz, bo miłować Boga, pamiętacie, jak Pan Jezus mówi w Ewangeliach, że nie możesz kochać Boga, którego nie widzisz, jeżeli nienawidzisz brata, którego widzisz. No nie możesz kochać Boga, którego nie widzisz, jeżeli nienawidzisz brata, którego widzisz.
Jezus mówi, ile cokolwiek uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, to mnie uczyniliście. To mnie. Jak kochać Boga? A no właśnie, konkret działania, konkret kochania drugiego człowieka. Duży konkret. To w naszym postępowaniu tak na co dzień właśnie to jest więcej kochania drugiego człowieka, tolerowania, obojętności wobec drugiego człowieka, czy może nienawiści wobec drugiego człowieka. Bo to samo mamy wobec Boga. To samo mamy wobec Boga. Czyli styl życia kochania drugiego człowieka. To jest droga służby drugiemu człowiekowi, droga wrażliwości i droga bliskości. Wrażliwość, bliskość, służba. Dlaczego akurat to? Bo to jest dokładnie to, co robi Pan Bóg względem nas. Pan Bóg przyszedł nie po to, żeby Mu służono, ale żeby służyć. Jezus przychodzi po to, żeby służyć. Jezus przychodzi po to, żeby być czułym, żeby ratować, żeby być wrażliwym wobec nas. Czułość, wrażliwość, służba. To robi Bóg względem nas. Do czego nas zaprasza? Żebyśmy byli dokładnie tacy sami jak On. Żebyśmy służyli, byli czuli, byli wrażliwi wobec innych. Miłować Boga. Pierwszy pas autostrady. Drugi pas. Słuchać Jego słów. Słuchać słowa Jezusa. Słuchać słowa Boga. Czytałeś kiedykolwiek Pismo Święte? Czytałeś kiedykolwiek Pismo Święte? Wiesz, że przeczytanie Ewangelii według świętego Marka zajmuje około godziny? Tak spokojnie, nie? Godzina. To nie jest dużo. To wcale nie jest dużo. Znać Pismo znaczy znać Chrystusa. Słuchać słów Jezusa. Ale to jest nie tylko czytać Pismo Święte jak książkę, chociaż to też jest fajne, bo jak się tak czyta całości, nie tylko fragmentami albo nie tylko wersetami, to widać pewną historię, pewną dynamikę, rozwój bohaterów, przygody, jakie oni, czy trudności, jakie oni przeżywają. Wtedy to bardziej widać. Ale słuchać słowa Boga oznacza przede wszystkim dać się dotknąć przez to słowo. Dać się dotknąć przez słowo Boga. Żeby dać się dotknąć przez słowo Boga, to będzie znowu trzy, bo potrzeba trzech rzeczy, żeby dać się dotknąć. Usłyszeć, być w kontakcie ze swoim sercem i się zatrzymać w tym słowie. Usłyszeć. Usłyszeć słowo Boga. Jak jesteś na mszy, to te czytanie Ewangelii tak ci po prostu przelatuje, czy ty je faktycznie słyszysz?
Czy ty jesteś w stanie powiedzieć, o czym było? Słyszeć, być uważnym, być czujnym. To znaczy podchodzić z takim nastawieniem, że ja tu nie przyszedłem odpękać mszy świętej, tylko przyszedłem pozwolić Bogu, żeby mnie dotknął, żeby mnie poruszył przez swoje słowo. Usłyszeć. Usłyszeć Jego słowo. Po drugie, być w kontakcie ze swoim sercem, bo to w sercu będzie się wydarzało jakieś poruszenie wewnętrzne. Być w kontakcie z tym, co się dzieje we mnie wewnątrz. A po trzecie, uchwycić to, wziąć ze sobą. Wziąć ze sobą to słowo. Jeżeli Bóg cię w czymś poruszył, to weź to ze sobą. Nie pozwól, żeby to uciekło. Nie zostawiaj tego w Kościele. Nie zostawiaj tego w Piśmie Świętym. Weź to ze sobą. Jeżeli jest to podczas twojej osobistej modlitwy właśnie z Pismem, to sobie podkreśl, wynotuj, cokolwiek zapisz w dzienniku duchowym. Zrób cokolwiek, żeby to wziąć ze sobą, bo to jest słowo, które daje ci Bóg. W jaki sposób iść drogą życia? Miłować Boga, więc w konkrecie miłości drugiego człowieka, słuchać Jego słowa, dać się dotknąć przez to słowo. Ale jeszcze jest też trzecia rzecz i autor Księgi Powtórzonego Prawa mówi, że jest to lgnąc do Niego, nie wiem, jak to się dobrze odmienia, lgnąć, tak, lgnąć do Pana Boga. Lgnąć do Pana Boga. Można się zapytać, jakie ja w ogóle do Pana Boga żywię uczucia? Jakie ja w ogóle do Pana Boga żywię uczucia? Jakiekolwiek? Czy jakiekolwiek uczucie do Niego żywię? Toleruję Go, jest mi obojętny, denerwuje mnie, wkurza mnie, jestem na Niego obrażony. Jakiekolwiek uczucia by były, wszystkie są spoko, byle o nich z Nim rozmawiać. Mogę być wesoły i mogę być wkurzony. Wszystko jest spoko, byle o tym rozmawiać z Panem Bogiem. Właśnie o tym, jak jest. Czyli jakie ja żywię uczucie do Pana Boga? A jakie Pan Bóg, co Pan Bóg myśli o mnie? Zdajesz sobie sprawę, że On Cię nie tylko kocha, ale że On Cię lubi, że On Cię lubi, że On lubi z Tobą przebywać, że jeżeli miałby wybór być samemu, czy iść z Tobą na kawę, to woli iść z Tobą na kawę, bo jesteś fajny, bo lubi z Tobą przebywać. Możesz sobie pomyśleć, no co z tego, że ja nie mam nic ciekawego do powiedzenia, ale On lubi po prostu Ciebie, a nie to, co masz do powiedzenia. Lubi z Tobą pomilczeć, taki jaki jesteś, taka jaka jesteś.
Jakie żywisz uczucie do Pana Boga? Bo drogą życia jest właśnie droga kochania. To znaczy dać się pociągnąć w stronę Pana Boga. Dać się zachwycić nadziei, którą On daje. Droga życia? Miłować, więc konkret życia, konkret szczególnie miłości wobec drugiego człowieka, słuchać Jego słowa, kochać Go, dać się pociągnąć. Ale jest też tak, że może jest, jak tak by spojrzeć szczerze na ostatnie tygodnie, miesiące czy lata, to ktoś może stwierdzić, super, fajna idea, ale ja na tej drodze śmierci jestem już tak daleko, że nie ma zawrotu. Otóż nie. Otóż nie. W każdym momencie można wrócić. W każdym momencie możesz odbić na drogę kochania drugiego człowieka. W każdym momencie, chociażbyś był nie wiadomo w jak wielkiej nienawiści wobec Boga, możesz wrócić na drogę miłości. To znaczy dać się pociągnąć. Bo obojętnie jak długo jesteś w jakiejś ciemnej dolinie, to Bóg cię nie przestał lubić. To Bóg cię nie przestał lubić. I ciągle tęskni, żeby zacząć z tobą spędzać czas. I w każdym momencie możesz wskoczyć na właśnie drogę życia. Warto sobie zadać to pytanie, gdzie jestem aktualnie? Na jakiej drodze? Co mogę zrobić? Z którego pasa skorzystać na mojej drodze życia?